Chwilę żeśmy nie oglądali filmików CS-owych z naszego jednego z ulubieńszych kanałów Wire CS2 i widziałem, że pojawiły się nowości i jest filmik pod tytułem Donk, najlepszy zawodnik 24 roku. A że Emeritus sezon trwa, trzeba się podszkolić. Izak mówił, że oglądał teraz trochę Donka komentując i forma była u Izaka chujowa, ale lepsza niż zazwyczaj, myślę. Więc zobaczmy sobie Donka, co on to wyszpącił w 24 roku. To był chyba IM. Tak, to był IM, czyli to był pierwszy turniej, na którym tak zabłysnął.
Game right now, Donk.
Donk. Aim. I think Donk. His aim is insane.
Aim, Donk.
Wkurwia mnie on. Karypel dobry. Snusy biorę od czasu do czasu.
Donk is not of this world. Now crossing the floor, taking down Magic's first. Donk double what kill?
How has he pulled that one off?
This is the Phenom. This is Donk. This is the His tender years is essentially propelling Spirit to glory.
Może za mało wody piję.
Shiro, Donk. Sharp shooters, good flashes. Broky's a dead man, and just like that, Donk delivers.
Secret. Try and take this space as quick as you like. And oh my.
Tu wydaje mi się, że buga używał. No nie no, mocniej zajmował.
Done it again. Donk, an opening kill this time to stop FaZe Clan.
Ale ogólnie był jakiś bug z tymi smokami, nie?
There, oh my god.
A recovery in lobby. I suppose they Are you serious?
places.
He's out.
Movement też ma dobry.
Of course he is.
It's Donk.
He's never seen death because he just experienced birth.
Oh my god, he just hands it out.
Did you enjoy screaming at the opponent?
Yeah, a lot.
Already, Donk, you know what you're gonna get. He's gonna gun for you top mid. Off the USP, two
A on tak strzela niby jak kondor, a wali głowy cały czas. I to wygląda tak łatwo. To są takie szybkie heady, insta-heady.
Tell me what it was like on that stage. Did you feel the nerves at all?
Before the game I was so nervous, like very nervous, but inside the game all good.
You were looking so dominant. Tell me about how you were preparing when you were walking onto
Stałem tu nad tą sceną wtedy, patrzyłem się na niego. Byłem dokładnie nad tym analizdeskiem, jak on rozmawiał. Miałem takie przemyślenia, żeby zajebać Batmana na środek stołu i go chwycić za to ucho i go gówniaka wytarmosić za tego uszatego. Ale se odpuściłem, pomyślałem, że za rok będzie Janusz w finale grać na jemie. Szkoda byłoby mieć bana albo coś.
Nothing special. I'm just listening my music and just prepare.
For the match.
<coughs> No. <coughs> No. <laughs> Ja pierdolę. No to się nie da nic zrobić. Ale bo ta gra jest też taka, tak faworyzuje to pikowanie.
Beautifully. This time,
Oh no.
On tylko jego gra, on tylko pikuje, on tylko wychyla. Zobacz, że wszystkie fragi, które robi, to wychyla, wyjeżdża.
Backside.
Wszystko jest na wrotach. Czy on był taki mocny w CSGO? Już ciekawe jestem, jak w CSGO grał. No niemożliwe to jest ogólnie. Moi mili Państwo, mamy giveaway na 5000 zł w skinach. Link w komentarzu i w opisie. Zapraszam. Chcesz zakręcić skrzynkę? Zapraszam na Hellcase z kodem PAGO. Chcesz kupić lub sprzedać skin? Zapraszam na ShadowPay z kodem PAGO. Nie masz czasu i chcesz szybko sprzedać skin? Zapraszam na SkinPlay z kodem pago3.
Oh, there's that shot.
Donk hits it. Already in round 7.
Ale niby taki kod taki mocny, a ich kryptonitem Spiritem było G2. Cały czas G2 wygrywało na nich.
That is what you're up against all night long.
No mimo, że potrafił w pojedynkę rundę wygrać. Był dobry w CSGO, ale nie tak. Ostatnią kulą? On ogólnie tak celuje. Nie wiem, jak to opisać, ale ma... Nie wiem, czy my kiedyś na początku nie oglądaliśmy jego powa. Mówię, chłop tak dziwnie celuje i taki wali bomby. Tak se macha i...
And he just deletes him.
Matthew robił film z CSGO o nim. Właśnie nie wiem, czy my kiedyś coś o nim nie oglądaliśmy. Jego POV w ogóle wyglądał, jakby to był jakiś taki średni gracz z Faceita, aha. No to tego nie znałem, to mocne.
You had the single best debut of everyone, anyone ever in Katowice. Why are you just so much better than everyone else?
I don't know.
You just broke records. You look like the best player. Do you think now, CS2, this is going to be the era of Donk? You can be the best player?
I don't know, we will see later.
We don't know, we will see.
No on ma dobrą, on ma jeszcze taką młodość sobie, taką beztroskę. Niczym się nie przejmuje, wchodzi tylko na serwer, żeby napierdalać. To dużo daje. Nie no. I takie bomby. On na Superlightie gra na Logitech G.
Transfer back from Donk. That is mechanically brilliant.
Masz taką akcję, którą chciałbyś pokazać, jesteś z niej w chuj dumny? Mam jedną akcję, z której jestem dumny. Szczególnie.
Gdzie top 1 najszybszych meczów na świecie.
To jest moja najlepsza akcja. I tak się narodził Donk, no.
Just waiting for a chance to swing. And that timing is perfection.
Kurwa.
Oh my god, he got those two kills as well.
Just ripping the heads off the shoulders.
No tak macha tym celownikiem, jakby miał sensa wysokiego.
The bomb Yuurih, he's still moving. He's got another bomb down, but Donk is just unrelenting.
Nie rozkminiam trochę tego jego sposobu celowania.
After defuse, KSCERATO ripped apart, and he just laughs that maniacal laugh.
Majty były czyste po tej akcji? Do tej pory nie wiem, nie odważyłem się sprawdzić.
To break them apart, and Donk, oh, so close.
A to pamiętam.
One more bullet and he had it, but he's got the AK, and Donk, despite everything being thrown at him, you cannot stop him despite the weak weaponry.
On pokazuje, jak CS jest łatwy, jeśli potrafisz strzelać. Biegasz i napierdalasz.
他是2024年击穿赛 场 的超新星，年 仅17岁，双手插兜的少年，在上海 Major 上打出了。
To już po turnieju jakimś wygranym, zobacz, włosy umyte.
Much more aggressive than we saw in Mirage. Flashbang coming out from long, but Donk's made the run all the way into pit. They got no idea.
No ale full auto też ma dobre.
Easy spray down, all four kills.
Wydaje mi się, że tak w CS Source za młodu strzelałem, podobnie jak on. Widzę w nim siebie.
Can he do the impossible once more? And ropz to test him, looks away! My God! He's a monster! They're in a charge, and there he is! Once again, just finds the perfect timing, destroys Liquid with four, an ace!
No kropienie.
Ropz versus Donk. Can ropz deliver? You can't stop the
O, wydaje mi się, ma jakieś lepsze ustawienia niż my w CS-ie.
time after time!
Coś ma na pewno lepiej ustawione. To była ta akcja w ogóle.
And can this little nuisance pull off an unbelievable clutch to keep his team in it? Yes, he can!
Zmiótł ich tutaj strasznie, ale ten ostatni zjebał trochę. Czy ten przedostatni ze schodów.
Бля, мажор выиграл, ебать!
Сейчас закажем. Наггетсы, картошку?
I tak o, wygrał Majora.
Pago, Pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.